I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking
Hej, witajcie, z tej strony mister Bobru i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rogue Legacy. To jest już cholera wie, który odcinek, bo w sumie teraz tyle nagrywam tego, że, że już trochę straciłem rachubę. Myślałem, że to będzie trochę spokojniejsza seria, tak mi się spodobała gra, że w sumie mogę to nagry- nagrywać, nagrywać, nagrywać i ciągle mi się podoba. Bierzemy Hokage standardowo. Hokage, zrób mi kawę. I cóż, nie mamy... Jeden kasy mamy, wow. Czemu tylko tyle? Właśnie czemu? A, pamiętam. Ja w ostatnim, e, że tak powiem, let's playu starałem się odblokować, walczyć z Aleksandrem. Lecz z tym sen, no z tym bossem dziwnym. Jeszcze raz spróbujemy. Nie wiem, możliwe, że cały odcinek będziemy próbować go farmić. Tak. To by nie była głupia opcja. To rozwalmy. Okej, przepraszam was za cięcie. E, dobra, tutaj mam bossa. Lecimy. Starcie kolejne. Chyba setne. Nie mam taktyki, nie zapomniałem sprawdzić. Ale jest naprawdę ciężkim bossem do pokonania. Ponce de Leon, The Sentinel. Oh fuck. No, jak, jak nas zaszedł. Jeszcze te cholerne te latają. Teraz nam najlepiej idzie, Carlos. Spuściliśmy do najniższego H P dotychczas. Giń! Tak!
Prawda, daje tam to nam mniej kasy teraz, ale tak czy siak, wow. W końcu. O! Siła zwiększona w końcu. No i trzecia pieczęć otwarta. Tak. Dobra, teraz w sumie musimy iść w stronę podziemi, ale możemy tutaj połazić jeszcze. Myślę, że mam dużo... <laughs> Mam dużo schematów do otwarcia, chciałem powiedzieć, ale... Mniejsza o to. Dobra, bierzemy to. Teraz mieli na ślepo. Jezu, gdzie to jest drogie. W ogóle ktoś mi radził rozwijać te drzewko w górę. O, i to... Eee... O! Wzmocnienie zaklęć. A co tutaj mamy? Mana cost down oraz Invuln time up. Invuln. Wow. Dobra, mniejsza to, tak czy siak podbijmy sobie w końcu trochę ten magic damage. I manę tutaj, aha, na manę nie mam kasy. Na nic teraz nie mam kasy, okej. Dobra, już nam architekt nie jest potrzebny. Skorzystaliśmy z jego usług wystarczająco. Teraz czeski film. Nikt nic nie wie. Fajnie, że już walimy takie hity tym Hokage. Naprawdę po sto dwadzieścia bić to jest coś. I ogólnie teraz musimy, moim zdaniem, pofarmić te blueprinty i tak dalej. Bo tak to jesteśmy do tyłu z tym i kasy pofarmić. Mogę teraz pooczyszczać wszystkie segmenty po kolei. Najpierw zwykłe, później las. O Jezu! O, tu jest ciemno, jak tu jest szaro. W sensie, wiecie, jest jeszcze ciemniej niż normalnie. Dobra, możemy tutaj połazić w sumie. Ale tam na dole była skrzynka. Aha, to przejście dla dwarfa. Ja nie wiem, jaki oni mają kolor, ale widzę, że mocno biją. mister Bones. No, shit. To rage są zwykłe. Ragemany. O, jakaś skrzynia. Trochę hajsu wypadło. Wow. Tak bardzo nic nie widać. sześć H P. O. Nie, tam mieć coś takiego jak ja miałem, to po prostu nic nie widać. Już naprawdę nic.
Mm. Dwóch arcymagów. No weźmy jakiegoś arcymaga już. I weźmy, podbijajmy powoli tą manę i w ogóle. Nie mam teraz czasu na nic innego. A, to jest ta tarcza. Która trwa, póki many, mamy manę. Many mamy. <laughs> Balding. Chamskie. Dobra. A mamy przecież zmianę zaklęć. Mamy trzy zaklęcia w sumie. Nawalajmy z tych zaklęć, bo to nasz kurczę atut. No serio. Okej. Nie to, nie to, nie to. Trzeba sobie radzić. Wow. Ledwo. To było ledwo. Take no damage. Da się tak? Podskoczymy na taką wysokość? No zajebiście podskoczyliśmy. Zajebiście po prostu. Dobra. Całkiem spoko jest mag, tylko ja naprawdę... Ja jakoś nie ogarniam używania tych zdolności u maga. Po prostu mi to nie wychodzi. O Jezu, nie idę tam nawet. No, ciekawe nas to tepnie. O, super. Póki mamy to, to możemy tutaj wojować, a później po nas. Mana nam się zaraz skończy, a... Ale mag według mnie jest słabszy od tych wojowników wszystkich. Naprawdę. Mag jest słabiutki. Dobra. To nie miało sensu z góry. Jak mu podbije obrażenia, to będzie mocny. To prawda. Dobra. Paladyn, Archmage i Paladyn. Może weźmy jakiegoś Paladyna tym razem. W ogóle patrzcie, już tego mieliśmy. Boże, nawet mi się nie chce to... Fajnie by się to dało oddalać, to byśmy mogli to zobaczyć z głębszej perspektywy. Weźmy tego. Paladyna. Dobra. Muszę pamiętać o blokowaniu ciosów. No i żeby grać ostrożnie jakoś.
Teraz nam został tylko ten boss slime. Tam pewnie on będzie się rozpadał na tyle kawałków, że ja się zesram. Tak jak moja postać przed chwilą, patrzcie. Nie, teraz nie chcę się srać. sześćdziesiąt dziewięć bijemy. Horny Paladin is horny. Nasty. Horny w sumie też. <laughs> Boże. Z czegoś takiego się śmieje. Słabo ze mną. O! Tarcza, szmato! Coś do mnie na Skype pisze, ale teraz nie mogę mu odpisać. Znając życie to szuszuro. No ale cóż. Życie. Życie, życie jest Nobelą, fuck. Wow. Dobra. Śmieciu. O, diamencik. Dobra, zaskakujemy. Paladyn w sumie też nie jest taki fatalny. Te, ten blok czasami może się przydać. Ale ogólnie to wolę Hokage albo Barbarzyńca. Dobra. Teraz mogę w lesie powinienem farmić i w tym. I w, w wieży, bo tam sobie radzę już, jako tako. E, farmić e, różne schematy. Noż ty, gnoju. W ogóle teraz co kupiłem dzisiaj. Niedawno wróciłem i tak w sumie świeżo ze sklepu. Kupiłem sobie zajebiście wygodne krzesło. Już tamte... Najpierw miałem te stare, co ciągle skrzypiało. Ono już było nie, nie do wytrzymania się na nim siedziało. Ono się rozpadało, tylna część odpadała i w ogóle jakaś lipa była. A te z kolei jest bardzo wygodne. Znaczy później jeszcze miałem jedno, ono było zajebiście też jakieś takie do dupy. Dziwnie się składało, dziwnie się na nim siedziało, więc jeszcze jedno sobie kupiłem. I to jest już zajebiste, powiem wam. Jest duże, mogę sobie oprzeć głowę w końcu. Mogę sobie normalnie wyprostować nogi. W tym pierwszym też nie, nie działa regulacja, nie działała regulacja wysokości. W tym działa i o Jezu, jak dobrze dla moich długich nóg. Sobie w końcu je rozłożyć, oprzeć sobie głowę i można grać tak. Nie będę już skrzywion taki łaził. Dobra, teraz tutaj. <laughs> Jezu, te dźwięki. Dobra.
Okej. Mimik. Okej. Jak zwykle jaram się muzyką. <laughs> Jest ten odrzut. Patrzcie. A, myślałem, że taki combo zrobię, że wiecie. Odbijam się, doskakuję, odbijam się, doskakuję się. Doskakuję się? Co? Tak się mówi? Doskakuję se, chyba chciałem powiedzieć. Sobie. Doom trade. U, ale dobra, to się opłaca zabić. Buried. Dobra, i teraz ten Rage'a złapię. Halfast ten się nazywa. Dobra. Straciłem sporo życia, ale mam blueprint i to na Sage Helmet, czyli ten, co daje kasę, ale zabiera obrażenia. Ej! No śmieciu walony! Prawie mnie zabił. Teraz tutaj na dół jeszcze mogę spróbować zejść. U. Dobra, da się to zdobyć. Bez skoku byłoby to trudne. Ale teraz patrzcie, jak kolce zginę. Nie no, dobra. Żartowałem. O, żal. Ogromny żal. Dobra. Jeszcze raz. Trochę ostatni będzie o Barbarian King, więc to będzie ostatni. A ten, ten Colorblind niestety. No, ale to jest też najlepsze. Teraz mamy sporo kasy i zostawmy to, żeby sobie zaszaleć w sklepie. No może kupmy jedno tutaj ulepszenie. Tutaj, znaczy zaszaleć, no mamy tutaj coś do kupienia, o tutaj o chyba. tysiąc czterysta, żeby odblokować. Daje armora o wiele więcej. Magica wcale tak dużo nie daje. W ogóle Guardian set muszę sobie złożyć dla barbarzyńcy, to będzie zajebiste. Coś jeszcze mam Guardian chyba, helmet, tak. Broń nie mogę żadnej znaleźć, to jest ciekawe. Szkoda, że nic nie widzimy, w sensie wszystko jest tego samego koloru. Dobra. Wow.
Okej. Dobra. Tam jakiś zbugowany kraniec mapy był. Nie wiem, czy widzieliście tam na dole. Teraz wam pokażę jeszcze raz. To taki... Nie mam myszki, o tutaj taki kwadracik, trójkącik jest. Nie wiem, co on w sumie oznacza. P G osiemnaście. O, ale Dumbasów. A nie, to nie Dumbasy nawet. To jest... Nie, dwa były. Kurde. Tylko jeden prawdziwy obraz. Dobra, na tym się tam nie chce działać. Idę od razu gdzieś w stronę lasu albo czegoś. Lol, no Dumbas. Dobra. Mam nadzieję, że to nie jest ślepa uliczka, koniec gry, jak to mawiali w Hugo. Tylko że to jest jakieś przejście czegoś. No to dla karła tylko przejście, fajnie. Fajnie, że ta gra nie dyskryminuje wysokich ludzi, fajnie. No kurde, ty pało. Jak daje takie coś dla karłów, też powinno być coś dla takich tych. Dla wysokich, takie na przykład bramka, że trzeba być odpowiedniego wzrostu, żeby wejść. Fajnie, żeby coś takiego dodali. Trzeba to wyczuć. No super. Fajnie, że wyczułem. <laughs> Ale śmie... beznadziejnie się widzi w, te... w takim... O Jezu. Ja nie wiem, czy to jest kolorowe, czy to jest czarno-białe. Dobra. Wow. No. Fuck shit shit. Dawajcie tutaj śmiecie. Jedzonko. Bardzo mi miło. Teraz tak. Tak. Wow. Jezu, jak ja nie lubię tych oczu, jak one się nazywają? Pupil. Papil. Nie wiem, czy to się właśnie to czyta takim Englishem. Englishem. Tylko czy to się czyta normalnie. Że papil chyba. Nie wiem, mogę to papil nazywać. Albo pupil po prostu. Że na pupila to mi nie wygląda. Wow. Ale skontrowałem to, widzieliście? Leciał na mnie, a ja tak... Co, co nasza postać krzyczy w ogóle? Jeszcze raz zobaczę. Fa... Fahdrus. Nie, Fahrodus. Te nawiązania do Skyrima.
Takie słodkie. O! Boss tutaj. A, no tak, przecież my go zabiliśmy. Na początku tego odcinka, żeby było śmieszniej. Dobra. O, coś chroni. No. Poddaj się. Dużo straciliśmy życia, ale... Skybracers. To jest... Brzmi fajnie, że tak powiem. Brzmi na jakiś fajny set. Ale czy będzie, to przekonać się, wystarczy mi kasa na zakup. To akurat jest łatwe do przejścia. Jak to leci, tak jakby w tą samą stronę co my. Gorzej będzie wracać. To jest pewne. No, prawie. Prawie perfekt. Nie no, Barbarian jest zajebisty. Szczególnie po ulepszeniu, że ma tyle życia. To jest po prostu poezja. Wow. A. Dobra. Że tu nic nie było. O Jezu, opa. O cholera, to jest Hulk, tylko że teraz nie widać, że to Hulk, bo wszystko jest czarno-białe. Dobra. Nie, ja go zostawiam. O Jezu, shurikena mnie zabił. Tak czy siak, moi kochani, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapominajcie o łapce w górę, bo naprawdę cieszy i motywuje. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, no i hej, pa pa.